Proszę Państwa, dzisiaj spróbuję przedstawić takie zagadnienie, które jest coraz częstszym zjawiskiem w naszej nie tylko polskiej rzeczywistości. Mianowicie będę mówił o problemach, prawnych problemach konkubinatu w Polsce, czyli będę mówił o sytuacji prawnej związków partnerskich. Z tym, że chcę uprzedzić, iż będę mówił o związkach partnerskich kobiety i mężczyzny i będę mówił o prawnych odniesieniach do sytuacji, która na tych rozwiązaniach prawnych, które w Polsce na dzień dzisiejszy istnieją. Pani Iza zadała mi takie pytanie. Mówi: Panie doktorze, mieszkam wraz z dzieckiem i jego ojcem, które nosi jego nazwisko. Chciałabym poznać sytuację prawną swoją i dziecka na wypadek rozpadu tego naszego związku partnerskiego, być może na skutek zgonu mojego partnera bądź mojego, tak, jakie nazwisko to dziecko powinno nosić, kto będzie decydował po rozejściu się właśnie nas tutaj jako osób żyjących w konkubinacie. Proszę Państwa, jest to problem i pytanie, które otrzymałem, jest mało precyzyjne, bo to, że pani pisze, iż dziecko nosi nazwisko ojca, nie ważniejszym byłoby to, kto jest ojcem tego dziecka, czy jest pani partner w tym związku waszym, czy też jest, czy pani jest matką tego dziecka, czy też matką jest inna kobieta. Otóż, proszę Państwa, spróbuję w pewnym skrócie to zagadnienie Państwu przedstawić. Otóż artykuł 23 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego stanowi, że małżonkowie mają równe prawa i obowiązki w małżeństwie. Są oni obowiązani do wspólnego pożycia, do wzajemnej pomocy i wierności oraz do współdziałania dla dobra rodziny, którą przez swój związek właśnie założyli. Zastanówmy się, czy ten artykuł, ta treść artykułu 23 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego odnosi się również do związków, do konkubinatów, czyli do związków inaczej nazwijmy to partnerskich. Otóż w polskim prawie brak jest określonej definicji związku partnerskiego. Brak jest analogicznego przepisu, który dotyczyłby praw i obowiązków osób pozostających w związku nieformalnym. Przyjmuje się, i tak twierdzą ci, którzy w takim związku pozostają, że jest to bardziej prawidłowe z punktu widzenia emocjonalnego, z punktu widzenia wierności, z punktu widzenia takiej pewności, bo no nie ma tego papierka, który by ten związek sankcjonował, a zatem osoby dobrowolnie przyjmują na siebie określone obowiązki, które muszą w trakcie trwania takiego związku wypracować. Muszą. To nie jest tak jak związek małżeński, związek jak rodzina powstała z zawarcia związku małżeńskiego, czy w kościele, czy w Urzędzie Stanu Cywilnego, ale to jest związek nieformalny, gdzie stosunki między partnerami, konkubentami dopiero są wypracowywane i są one różne w różnych sytuacjach. Otóż skoro brak jest definicji, brak jest rozwiązań prawnych, to zastanówmy się, gdzie należy szukać źródeł informacji o tym, co komu się należy i jakie kto ma obowiązki wzajemne, czy obowiązki wobec dzieci, dzieci wobec takich właśnie konkubentów. Otóż zastępstwem pewnym tych rozwiązań są orzeczenia Sądu Najwyższego, który w wielu przypadkach na ten temat się wypowiadał. Chciałbym dodać również, proszę Państwa, że w chwili obecnej takich związków partnerskich, konkubenckich związków jest w Polsce coraz więcej. Przyjmują niektórzy, że co trzeci, co czwarty związek dwóch osób, rodzina powstała w ten sposób, jest właśnie związkiem nieformalnym i ilość tych związków rośnie. Zastanowić się musimy nad tym, w jakim momencie możemy nazwać związek dwóch osób związkiem partnerskim, a nie spółką na przykład cywilną. Otóż to orzecznictwo Sądu Najwyższego przyjmuje, że przez konkubinat rozumie się trwały związek mężczyzny i kobiety, który spełnia dla nich te same funkcje, co małżeństwo, jednak nie jest on zawiązany w sposób formalny. Czyli istnieją między konkubentami związki wzajemne na wzór związku małżeńskiego. One są często bardziej mocne, bardziej realne, bardziej prawdziwe niż w związkach małżeńskich. Stąd, proszę Państwa, Sąd Najwyższy przyjmuje w jednym ze swoich orzeczeń, że konkubinat może powstać jedynie jako efekt świadomego wyboru tej formy pożycia przez zainteresowanych. Czyli nie jest to przypadkowe współżycie dwóch osób, nie jest to studentka i pan, który ją utrzymuje w czasie studiów. Nie jest to kolega ze studiów, bo oni się umawiają tylko na okres studiów, że będą razem, bo łatwiej im ze sobą jest żyć.
Natomiast przyjęcie tej formy, świadomej formy pozostawania w związku konkubenckim, w związku partnerskim wynika z celu tych dwóch osób. On musi być świadomy, czyli może też powstać jako skutek wadliwego zawarcia związku małżeńskiego formalnego, ponieważ nie zostaną na przykład spełnione przesłanki pozytywne i negatywne do zawiązania takiego związku. Artykuł zawarty w artykule 1 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Zastanówmy się też, spróbuję to Państwu przedstawić, jakie regulacje prawne odnoszą się do konkubinatu. Otóż jest ich kilka. Są takie, które pozwalają na ich zaistnienie i są takie przepisy, które eliminują pewne zachowania osób pozostających w związku partnerskich. Otóż do instytucji konkubinatu nie można pod żadnym pozorem stosować nawet w drodze ostrożnej analogii żadnego z rozwiązań przewidzianych dla małżeństwa. Czyli nie ma tu żadnych odniesień, dlatego że tam w małżeństwie mamy związek formalny, jest ten, przepraszam, jak to mówią niektórzy, papierek, natomiast w związku konkubenckim nie ma żadnego formalnego powiązania żyjących ze sobą osób. Po drugie, konkubenci mogą, jeżeli oczywiście chcą, uprawdopodobnić swoją sytuację prawną do sytuacji małżonków. Tą sytuację faktyczną, bo formalną nie mogą, jak już wstępnie, prawda, w tym punkcie pierwszym powiedziałem. W jaki sposób mogą to uprawdopodobnić czy upodobnić swoją sytuację do związków formalnych? Otóż przede wszystkim mogą na przykład zawrzeć ze sobą spółkę cywilną, tak jak i małżonkowie w związku formalnym, lub też wprowadzić między sobą współwłasność w częściach ułamkowych. Podpisują odpowiedni akt notarialny, z którego będzie wynikać, że wszystko to, co stworzą w tym swoim nieformalnym związku, będzie w częściach ułamkowych ich określoną własnością, współwłasnością. Czyli te części ułamkowe mogą zostać określone, one nie muszą być oczywiście takie same, czyli równe. Mogą, proszę Państwa, po drugie, wykorzystać instytucję testamentu oraz umowy ubezpieczenia na wypadek śmierci jako wzajemne, ze wzajemnym wskazaniem siebie jako spadkobierców lub osoby uprawnionej do odbioru świadczeń z takiej umowy wynikających. Czyli jest to ta możliwość również podobnie jak w związku małżeńskim formalnym. Po trzecie, mogą Może albo musi dojść do dobrowolnego uznania dziecka konkubiny przez konkubenta lub do sądowego ustalenia jego ojcostwa w celu powstania między konkubentami a ich dziećmi wszystkich stosunków prawnych, jakie ustawodawca przewidział między rodzicami a dziećmi. Otóż w związku małżeńskim formalnym istnieje domniemanie, że dziecko urodzone w trakcie trwania takiego związku formalnego małżeńskiego, że rodzicami są małżonkowie, czyli są rodzicami tego dziecka. W związku konkubenckim, proszę Państwa, jest wymóg, aby tak samo to dziecko było traktowane jako dziecko tych dwojga żyjących w konkubinacie. Musi dojść do uznania tego dziecka przez strony, to znaczy przez męża, konkubenta, bądź do sądowego ustalenia, że ojcem tego dziecka jest właśnie ten konkubent. No i jest to, powiedzmy sobie, jak podnoszą niektórzy, czy tam wiele osób, że jest żyjących właśnie w związku konkubenckim, że jest to pewna nierówność prawna w świetle prawa międzynarodowego, ona niestety tak tutaj występuje. Proszę Państwa, istnieją też pewne prawne regulacje szczegółowe odnoszące się w polskim prawie do konkubinatu, a mianowicie to są obowiązki dziecka przewidziane w artykule 91 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, które dotyczą nie tylko rodziny opartej na związku małżeńskim, ale każdej w ujęciu socjologicznym, a więc i takiej, którą tworzą konkubenci i ich dzieci, czyli obowiązki dziecka wobec rodziców, obowiązki alimentacji, prawda, o wiele innych jeszcze obowiązków, które się wiążą z tym, że jest się rodzicem dla tego dziecka i że jest się dzieckiem właśnie tych rodziców. Proszę Państwa, ponieważ jak się okazuje, temat staje się tematem obszernym, rozgadałem się trochę, zatem Państwo pozwolicie, że ja na dzień dzisiejszy zakończę ten temat i będzie on kontynuowany przy moim następnym wystąpieniu w TV. Dziękuję Państwu. W czasie dzisiejszego spotkania spróbuję zakończyć temat, o którym mówiłem ostatnio, mianowicie to problemy prawne związków konkubenckich, czyli konkubinaty. W Polsce coraz więcej osób pozostaje w takich związkach i dzieje się to z różnych przyczyn.
Po pierwsze, dzieje się tak z wyboru partnerów, którzy postanowili być ze sobą aż do śmierci, bo jest to jedna z cech, prawda, związków bardzo konkubenckich, zbliżona do związku małżeńskiego, formalnego. Druga sytuacja bywa taka, że często są to związki powstałe przypadkowe. No, otóż dwoje spróbowało przez tydzień, dwa czy trzy, a potem mówią, no jest nam dobrze i będziemy ze sobą razem. Tak, jakie problemy prawne odnoszą się do takich sytuacji? Ja mówiłem poprzednio o tym, że istnieje kilka takich regulacji prawnych, które odnoszą się do konkubinatu, które pozwalają na analogiczne stosowanie przepisów o związkach małżeńskich także w takim konkubinacie i zależy to od wyboru obu tych konkubentów, a być może istnieje, nie być może, ale istnieją też takie regulacje prawne, które zabraniają stosowania przepisów związanych ze związkiem małżeńskim. Otóż w każdym bądź razie do instytucji konkubinatu nie można pod żadnym pozorem stosować nawet w drodze ostrożnej analogii żadnego z rozwiązań przewidzianych dla małżeństwa. Na przykład nie możemy przyjąć, że dzieckiem z takiego związku konkubenckiego, że ojcem dziecka z takiego związku konkubenckiego jest ten konkubent, co ma miejsce w związkach formalnych, gdzie się przyjmuje, że ojcem dziecka jest zawsze małżonek. Jest to pewne domniemanie. W związku konkubenckim takiego domniemania nie możemy zastosować. Nie możemy tutaj przyjmować jakiegoś początku powstania takiego związku konkubenckiego. Nie widzimy też, jak zakończyć taki związek. Nie ma tu rozwiązań prawnych. Osoby te są w pewnym sensie są traktowane w sposób nierówny z osobami pozostającymi w formalnym związku małżeńskim. Proszę Państwa, chciałbym o tych problemach mówić dzisiaj również. Otóż istnieją też prawne regulacje, szczególnie dotyczące właśnie konkubinatu, mimo że nie ma definicji, tak jak związku małżeńskiego, który wywodzimy z konstytucji naszej, nie ma takiej definicji konkubinatu w prawie, ale są pewne szczegółowe rozwiązania dotyczące właśnie tego zjawiska. Czyli na przykład obowiązki dziecka są przewidziane w artykule 91 Kodeksu Rodzinnego, dotyczą nie tylko rodziny, Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, dotyczą nie tylko rodziny opartej na związku małżeńskim, ale każdej W ujęciu socjologicznym rodziny, a więc i takiej, którą tworzą konkubenci i ich dzieci. Są to obowiązki alimentacji, obowiązki wspierania, obowiązki pracy na rzecz właśnie rodziny wspólnej, czyli mamy tu rodzinę taką jak rodzina, która wywodzi się czy oparta jest na tym akcie formalnym, cywilnym bądź kościelnym. W wypadku użycia pożycia konkubentów sąd może tu konkurować w wykonywaniu przez nich władzy rodzicielskiej na podstawie artykułu 107 paragraf 2 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Czyli sąd ma tutaj prawo do, o ile strony same tego nie rozstrzygną, ma prawo wskazać, kto będzie się opiekował nad małoletnimi dziećmi pochodzącymi właśnie z konkubinatu, z tego związku. Na gruncie artykułu 446 paragraf 2 Kodeksu Cywilnego sąd wyraził, Sąd Najwyższy, bo tylko tu możemy się do takich orzeczeń incydentalnych odwoływać, wyraził pogląd, że pozostały przy życiu konkubent może żądać od sprawcy śmierci drugiego konkubenta środków na utrzymanie, o których jest mowa właśnie w tym przepisie artykule 446. Czyli sąd jak gdyby sankcjonuje tutaj związek, gdzie w innych przepisach brak jest właśnie tego sankcjonowania. No, są to pewne niespójności, ale dobrze, że i ten przepis jest. W artykule 8 ustawy o najmie lokali mieszkalnych również konkubentom przyznano prawo do wejścia ex lege, czyli z mocy samego prawa w stosunek najmu lokalu mieszkalnego po śmierci jednego z konkubentów. I znowuż mamy tutaj usankcjonowanie czegoś, gdzie mówi się, że tego nie ma. A to jest to związek dwóch osób, kobiety i mężczyzny, czyli po śmierci jednego z nich druga osoba, konkubent, ma prawo wejść w najem takiego lokalu mieszkalnego. W artykule 221 paragraf 1 prawa spółdzielczego przyznano pozostałemu przy życiu konkubentowi prawo ubiegania się na zasadzie pierwszeństwa o przydział lokatorskiego prawa do lokalu spółdzielczego. Otóż bywa tak, że w tym związku konkubenckim jedna z osób wpłaca na mieszkanie, bierze kredyt na to mieszkanie, jest żyrantem niejednokrotnie, drugi z tych konkubentów i po śmierci jednego z nich prawo spółdzielcze przyznaje prawo dla drugiego konkubenta do ubiegania się z prawem pierwszeństwa o przydział tego lokalu, mimo że Nie są w związku małżeńskim. W artykule 115, paragraf 11 kodeksu karnego konkubenci zostali zaliczeni do kręgu osób bliskich, w związku z czym przysługuje im prawo odmowy zeznań. Są to osoby bliskie, z artykułu tego 115 paragraf 11 kodeksu karnego wynika. Z artykułu 111 paragraf 1 i paragraf 3 ordynacji podatkowej przewidziano solidarną odpowiedzialność obu konkubentów za zaległości podatkowe każdego z nich. Proszę Państwa, spróbujmy zatem w jakiś sposób, przepraszam, podsumować oba moje wystąpienia na ten temat. Czyli jakie są cechy, cechy takiego konkubinatu, co łączy, co jest wspólnego, jak możemy taki konkubinat scharakteryzować. Znowuż musimy odwołać się do orzecznictwa Sądu Najwyższego, gdzie podkreśla się, że signum specificum jest wynikająca z pojęcia ogniska domowego duchowa, fizyczna i ekonomiczna więź przedstawicieli obojga płci pozostających w takim związku konkubenckim, czego zewnętrznym objawem najczęściej jest wspólne zamieszkiwanie i prowadzenie wspólnego gospodarstwa domowego. Czyli odwołujemy się tu, proszę Państwa, Sąd Najwyższy odwołuje się i do wykładni, i do przepisów prawa odnoszących się do związków małżeńskich. Czyli są to takie same związki małżeńskie, przyznaje Sąd Najwyższy. To trwanie we współwłasności. Często osoby żyjące w konkubinacie przez wiele lat prowadzą wspólną działalność gospodarczą, tworzą nowe dobra, kupują mieszkania, działki budowlane, szereg innych jeszcze czynności, które tworzą ich wspólny majątek, mimo że nie jest to majątek tworzony na zasadzie współwłasności małżeńskiej, bo nie są małżeństwem w świetle przepisów prawa. A mimo to, prawda, jest to ta cecha istotna cecha, która z góry określa pozostawanie w takim związku konkubenckim. Nie jest to cecha, którą możemy odnieść do przypadkowych wspólnych pobytów miesięcznych, tygodniowych czy rocznych. Te osoby chcą żyć w takim związku konkubenckim aż do śmierci. Proszę Państwa, spróbujmy jak gdyby na zasadzie a contrario przeciwności spróbować wyjaśnić, czego ci konkubenci, prawda, nie mają praw, czy nie mają takich obowiązków. No nie mają obowiązku wzajemnej alimentacji. Mówi o obowiązku. Ja nie mówię tu o stronie moralnej, etycznej, że należy, prawda, alimentować drugiego konkubenta wtedy, kiedy zachodzi taka potrzeba, jak to ma miejsce w związku formalnym. Tu nie mają takiego obowiązku. Istnieje to domniemanie, o którym już wspominałem, że nie ma domniemania, że ojcem dziecka urodzonego w konkubinacie jest konkubent.
Nie ma dziedziczenia ustawowego między konkubentami, ani renty po zmarłym konkubencie. Proszę Państwa, i byłby takich problemów jest jeszcze wiele i można by, ci konkubenci mogliby z tym żyć, ale problemy są wtedy, kiedy dochodzi do rozwiązania takiego związku, konkubinatu. A biorąc pod uwagę fakt, że skala tych osób żyjących w konkubinacie rośnie, ilość problemów, zwłaszcza rozliczeń majątkowych, praw opiekuńczych nad dziećmi, które pozostają po takim związku konkubenckim, rośnie. Należałoby zatem spróbować chociaż wskazać w zakończeniu mojego wystąpienia na pewne sposoby, pewne propozycje ustawowe. Otóż istnieje takich cztery koncepcje. Pierwsza koncepcja to koncepcja obowiązująca w związkach małżeńskich. Gdyby przyjąć, że są to właśnie takie same zasady w tych związkach konkubenckich, ale będzie to naruszać na przykład prawa osób żyjących w związku formalnym. Często konkubent znajduje swoją partnerkę, nie rozwiązując swojego poprzedniego związku małżeńskiego formalnego. Tam też mogą być dzieci, czyli przyjęcie tego założenia, że konkubent czy konkubentka dziedziczą po sobie, naruszałoby prawa osób tych z tego związku formalnego. Proszę Państwa, druga koncepcja to jest koncepcja spółki cywilnej, czyli rozliczanie według wkładów każdego z tych członków właśnie tego konkubinatu. Ale tutaj też rodzą się różne problemy podobne do poprzedniego. Koncepcja umowy o pracę. Można by przyjąć, jeden konkubent pracuje na rzecz drugiego konkubenta, ale brak tutaj pewnych cech wynikających z kodeksu pracy, czyli brak takiego podporządkowania, brak kierownictwa, jak to bywa w stosunkach pracy. Wreszcie koncepcja bezpodstawnego wzbogacenia, pewną fikcję byśmy zakładali, że jedna osoba, konkubent wzbogacił się kosztem drugiego. I wreszcie koncepcja zniesienia współwłasności. Proszę Państwa, dzisiaj tych związków konkubenckich jest prawie tak samo dużo jak związków małżeńskich formalnych. Dzisiaj dziękuję Państwu.